Masz ten raj, jak prezent od losu. Raj, gdzie rządzą przyjazne ci duchy. Słuchaj, durniu, bij brawo i głosuj. Niech im rośnie kasiora i brzuchy. Niechaj ubaw ma znowu publika, gdy łbem trzaśniesz gdzieś na wirażu. Walcz, umieraj pośród barykad, dadzą medal i krzyż na cmentarzu. Perspektywa, czy nie jest urocza? Może trochę gorsza niż posła. Stary koniu z klapkami na oczach, ciągnij brykę. Dostaniesz garść owsa. O dobrobyt dba Donek i spółka. Nie da umrzeć oddanym fajtłapom. Wio! Kareta kanciaste ma kółka, więc terkocze. Radocha jest gapiom.